Cześć, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak odkręcić sprzęgło, jak je spomiarować, jak je sprawdzać i weryfikować. A to wszystko na silniku sto trzydzieści dziewięć F M B leżącym, także zapraszam. W pierwszej kolejności musimy odkręcić sobie tutaj te wszystkie śruby od tego dekla, żeby go ściągnąć. Całość ściągniemy i będziemy dalej odkręcać. W dzisiejszym odcinku będzie nam potrzebna taka blokada. Gdy takiej blokady nie macie, to musicie sobie zablokować tłok, najlepiej sznurkiem. Klucz koronkowy to jest obowiązek, przedłużka, grzechotka jedna druga cala, śrubokręt, żeby odgiąć sobie zabezpieczenie, oczywiście również młotek, grzechotka, klucz trzynaście, klucz siedemnaście do mojego stojaka, ósemka i taki krzyżakowy na grzechotkę oraz szczelinomierz wraz z płaską szybą. Ja tutaj używam starej wagi i zobaczymy, co jeszcze wyjdzie w praniu. Gdy nie macie stojaka, musicie sobie spuścić olej. Najpierw luzuję sobie śrubki. Następnie je odkręcam wkrętarką. U Was będzie kopka, więc musicie sobie kopkę zdjąć, dopiero wtedy to wysuwać. Ja to robię w ten sposób, iż tutaj chwytam za dźwignię, lekko ją włączam. Oczywiście nie ma tutaj teraz popychacza tego ramienia, także tego nie zrobię za bardzo. I dźwigam całą pokrywę do góry, odkładam ją na bok. I co tutaj widzimy? Tulejkę z docisku, gdzie w środku jest sprężynka. Musimy to sobie wyjąć. Tą tulejkę, tutaj w środku jest sprężynka, jak widzicie, i funkcjonuje to w ten sposób, iż tutaj wpada olej. Teraz dekielek musimy odkręcić, są tu cztery śruby na krzyżak. One nie są mocno dokręcane, tutaj jest siła podana w serwisówce pięć niutonometrów, nie jest to dużo. Jeśli boicie się, że coś się stanie, że to się odkręci, po prostu zamontujcie sobie je na klej. Na dekielku tutaj zawsze jest jedno takie wcięcie i pod te wcięcie wkładamy sobie śrubokręt, lekko przekręcamy, dekielek się dźwiga i go odkładamy na bok. Teraz ja montuję blokadę, ponieważ mam taką blokadę, gdy nie macie, musicie sobie zblokować tłok sznurkiem. Nie polecam tutaj wpychania między zębatki śrubokrętu, ponieważ to i tak Wam nic nie da, gdyż te zębatki mają połączenie rozłączne, czyli nie mają połączenia stałego z wałem korbowym. I pod wpływem większej siły będziecie mieli uślizg sprzęgła. Zabezpieczenie, patrzę gdzie jest zabezpieczone, muszę je teraz odgiąć, czyli mam zabezpieczone tutaj w tym miejscu. Biorę śrubokręt, lekko stukam. Teraz ten klucz koronkowy wkładamy, nakładamy przedłużkę, nakładamy klucz i odkręcamy tak, jakbyśmy normalnie chcieli odkręcić.
Mamy to odkręcone. Wyjmujemy sobie tą nakrętkę koronkową. Następnie jest podkładka napisem outside na zewnątrz, czyli do nas. I następnie zabezpieczenie, które siedzi nam w rowkach od wału korbowego. Tutaj jest ono zmelane, dlatego również muszę je wymienić. Wiecie co? Całe sprzęgło teraz dźwignę do góry. O. I to zabezpieczenie wygląda w ten sposób. Z tyłu te rowki, które są spłaszczone, muszą być odgięte, dlatego również wymieniam to zabezpieczenie. Zębatka ze sprzęgła nam została, z przekładek bodajże. I teraz zajmiemy się samym sprzęgłem. Dobrze, mamy sprzęgło na wierzchu. Dekielek musimy z powrotem sobie założyć, ale nie trzeba go skręcać tutaj śrubami. Musimy zdobyć taką śrubę. Jest to śruba o gwincie M osiem. Długa jest na dziesięć centymetrów. Podkładki powiększające M osiem. I śrubę przekładamy w ten sposób, żeby zaparła się o łożysko. Trzymamy ją. Dajemy następnie podkładkę. Taką nakrętkę. W moim przypadku jest to dłuższa nakrętka. Teraz sobie biorę wkrętarkę. Z tyłu przytrzymuję kluczem nakrętkę i kręcę śrubą. I w tym momencie przekładki powinny być luźne. Jak widzicie, są tutaj luźne. Jest to co prawda w oleju kujawskim wszystko, no bo nie chciałem, żeby skorodowało. Szukamy sobie y, przecięcia na tym pierścieniu. Ja tutaj je mam w tym miejscu. Bierzemy śrubokręt, pierścień normalnie wypinamy w ten sposób. Tutaj go przytrzymuję, gdyby miał odskoczyć. Pierścień mam wypięty w łatwy i przyjemny sposób. Następnie mam przekładkę. Przekładkę wyjmuję również śrubokrętem. Tutaj tarczki się skleiły, ale je odkleimy, nie ma z tym problemu. Jak widzicie, jest mocno przepalone. No, mój styl jazdy, tak? Katung silnika sto procent. Później będziemy to pomiarować. Następnie mamy okładzinę cierną. W moim przypadku jest to jedna okładzina, ponieważ sprzęgło mam jednookładzinowe odchudzone. I teraz całość mogę odkręcać i muszę się liczyć z tym, że sprężyny się rozsypią po prostu. Ok, śrubę wyciągam z podkładką, odkładam na bok, z tyłu podkładkę. I tutaj mamy główny element docisku. Widzicie, wszystko się rozsypało. I sprężynki, te mniejsze, większe od tłumiku. Sprzęgło jak jest zbudowane, to mieliście już odcinek, ale powtórzę. W tym miejscu są sprężyny, które dociskają nam przekładki z tarczkami ciernymi, a w tym miejscu są mniejsze sprężynki, które amortyzują nam strzały ze sprzęgła. Po prostu kosz minimalnie się obraca względem tego elementu, ale to są naprawdę minimalne ruchy. Ten element jak możemy sprawdzić? Sprawdzamy tutaj na koń, Czy nie są ostre krawędzie. Sprawdzamy tutaj, czy wszystkie te trzpienie, które trzymają nam sprężynki te mniejsze, czy nie jest gdzieś pęknięcie. Sprawdzamy tutaj te wszystkie rowki, czy nie jest gdzieś pęknięcie, dziura i tak dalej, i tak dalej. Z drugiej strony sprawdzamy, czy nie ma tutaj wyżłobienia. Jak widzicie, tutaj wszystko jest w porządku. Gdyby było, to logiczne jest, że sprzęgło może się ślizgać. I również sprawdzamy te wielowpusty, które mają stałe połączenie z wałem korbowym, ponieważ ten element oraz ten element jest na stałe. To zawsze będzie się kręciło z wałem korbowym. Pomijając, iż są małe takie ruchy, naprawdę bardzo minimalne, które niwelują te sprężynki. I ten element się przesuwa, gdy włączacie sprzęgło, czyli je rozklejacie, to ten element względem tego się przesuwa, co tworzy nam to, iż tutaj te przekładki oraz tarczki cierne mają drobny luz i się poślizgują. A właśnie tarczka cierna, ten element jest na stałe połączony z tą zębatką. Zauważcie, iż ta zębatka kręci się, obracając nam kołem talerzowym, a wał korbowy stoi w miejscu. A zaś gdybyśmy sprzęgłem kręcili, czyli tym korpusem, to wał korbowy zawsze się obraca. Dlatego to, co mówiłem, nie warto tutaj pakować śrubokręta i próbować to odkręcać, ponieważ będzie poślizg tarczki z przekładką i wtedy nie uda Wam się tego odkręcić. Teraz sobie pomiarujemy. Najpierw pomiarujemy te sprężyny, ponieważ gdy będą miały mniejszy wymiar niż serwis limit, wtedy sprzęgło nie będzie nam dobrze kleiło, czyli będzie się ślizgało. Tutaj mamy dwadzieścia jeden milimetrów, a limit mamy dziewiętnaście przecinek cztery, więc tu jest wszystko w porządku. Ten pierścień nie muszę tłumaczyć, że musi być cały. Te mniejsze sprężynki rzadko kiedy się zużywają, także ich nie mierzymy. O docisku już mówiłem wcześniej. Teraz tarczka ścierna, czy też okładzina cierna. Limit mamy podany na trzy milimetry. Fabryczna okładzina B z kłada sto dziesięć, ponieważ taką mam serwisówkę, również ma trzy przecinek osiem milimetra, a od sto dziesięć albo sto trzydzieści dziewięć F M B również ma trzy przecinek osiem milimetra. Czyli ta serwisówka będzie prawidłowa. Mierzymy tutaj grubość. Grubość mamy trzy i szukamy tutaj na podziałce trzy przecinek sześć, no takie niepełne sześć, więc jest jeszcze dobra. Tutaj brakuje jeszcze pół milimetra, żeby ona kwalifikowała się do wymiany, więc to będzie działać. Teraz przekładka. Przekładkę już nie wymiarujemy w ten sposób. Możemy sprawdzić, czy nie ma zagłębień. Oczywiście, tak. Na barwę również ją sprawdzamy. Tutaj widać, ta barwa jest ciemna.
Nie widać tego tak bardzo, więc czekajcie chwilę. Tutaj musimy sobie porządnie to wytrzeć. Przekładkę musimy wytrzeć, jednak olej kujawski się nie sprawdza do konserwowania, wszystko się lepi, także nie jeździcie na oleju kujawskim. Szukamy szczelinomierza zero przecinek dwa, dwie dziesiąte milimetra. Tutaj mamy ten szczelinomierz. Przekładkę trzymamy, nie dociskamy jej i próbujemy wsuwać ten szczelinomierz. Nigdzie tutaj, tutaj nigdzie nam nie wchodzi. Teraz spróbujemy od frontu, od środka. Nigdzie nam nie wchodzi, więc jest git. Sprawdźmy teraz sobie zero przecinek piętnaście. Nie wchodzi. Nie możecie mocno dociskać przekładki, ponieważ wtedy może być wynik zakłamany. Więc ta przekładka jest w porządku. Teraz sprawdzamy korpus. W tym celu sprawdzamy rejony tutaj. Te takie bolce, które są, które trzymają nam sprężynki, one muszą być. Również wgłębienia na sprężyny również muszą być. I sprawdzamy, gdy tak trzymamy ten kosz, sprawdzamy te miejsca kwadratowe, które są. Ponieważ tutaj wchodzą nasze przekładki, te metalowe oraz dolny docisk. Sprawdzamy tutaj te miejsca. Jak widzicie, są to drobne ślady użycia, aczkolwiek nie ma jakichś wpustów, nie ma jakichś mega wżerów. Wiecie, że dyskwalifikuje to ten kosz z użytku, ponieważ wtedy nie będzie wysprzęglania. I taki docisk będzie się zacinał oraz przekładka. Tutaj z tej strony jest ok, z drugiej strony już to wygląda gorzej, jak widzicie, ale jest to do zaakceptowania jeszcze. Nic z tym sprzęgłem się nie działo, także jest ok. Cały kosz w środku możemy umyć. Łożysko tutaj docisku pamiętam, że musiałem wymienić i było wymienione. Teraz pod tym dekielkiem, pod tą uszczelką jest tutaj mega dużo brudu. I warto ten brud sobie wydłubać i wyczyscić cały kosz, ponieważ to jest taki filtr odśrodkowy. Dobrze, więc teraz całość sobie zmontujemy, wiemy, że jest wszystko ok. Najpierw musimy wziąć sobie tą dużą śrubę, przechylamy w ten sposób, bierzemy sprężyny, następnie bierzemy ten docisk. Tutaj mamy miejsce na sprężyny, więc gdzieś w tym rejonie, więc celujemy. Teraz czuję, że naszło na swoje miejsce, daję podkładkę, nakrętkę, wkrętarka i skręcamy. Jest ok, te bolce tutaj wyszły, tak ma być. Najpierw musi iść przekładka w ten sposób. Tutaj wyjmuję tą zębatkę, wkładam ją w ten sposób, żeby okładzina cierna była już na swoim miejscu. Kolejno przychodzi ta przekładka metalowa i również w te kwadratowe rowki. Następnie pierścień. Pierścień wkładamy w ten sposób. Tutaj przytrzymuję i zaczynamy zakładać go. Ja to robię palcami.
Jest mi po prostu łatwiej, tak? I warto podkreślić, iż pierścienie mogą być z jednej strony okrągłe i okrągłą stroną montujemy na dół. Tak, żeby okrągła strona nie była u góry, ponieważ może się taki pierścień wypiąć. W tym momencie bierzemy małe sprężynki, wkładamy tutaj na ten bolec, gdzieś trzeci zwój od końca, wkładamy śrubokręt, podginamy taką sprężynkę, wkładamy do środka, a sprężynka siedzi, zaraz bateria się skończy i rozkręcamy. Wyciągamy śrubę z podkładką z tyłu podkładkę, tą zębatkę wkładamy w okładzinę. Całość montujemy, trzymając z tyłu. To musi się zazębić. Ok, się zazębiło. Teraz zakładamy to zabezpieczenie. Oczywiście tutaj muszę wymienić je, aczkolwiek posłużę się jeszcze tym dla podglądowego filmiku. Teraz podkładka w tym momencie, napisem outside na zewnątrz. Następnie nakrętka koronkowa. Całość skręcamy. Kurde, mam nadzieję, że się nie rozładuje jeszcze. Spieszę się jak mogę, aczkolwiek jak się rozładuje, to już będzie dupa. Tutaj jest siła, nie wiem, czterdziestu dwóch niutonometrów, trzydziestu dwóch. Zaraz Wam pokażę w serwisówce. Dobra, załóżmy, że ta siła została osiągnięta. Teraz musimy sobie poszukać, gdzie zabezpieczenie by się wepchało w rowek. Widzimy tutaj, dopychamy w ten sposób i już mamy nakrętkę zabezpieczoną. Blokadę ściągamy, zakładamy dekielek, wkładamy śrubę. pięć niutonometrów tutaj ma być. Ja sobie dokręcę ręcznie. Wkładamy tulejkę ze sprężynką. Teraz zakładamy dekiel, tak żeby usiadł nam na tulejki ustalające. Bierzemy ósemkę i całość skręcamy. Teraz jeszcze poprawiam ręcznie. Tutaj ma być siła dziesięć niutonometrów. No i całość mamy zrobioną, także na razie.